Wydałem w tym miesiącu ponad sto tysięcy złotych na reklamę mojego produktu, ale ty nie musisz wydawać ani złotówki, by sprzedawać w dziesiątkach tysięcy. Sekret? To marketing organiczny, czyli prowadzenie social media z Twoim produktem, sklepem na Instagramie oraz na TikToku, tworząc filmy, które mają przyprowadzić klientów na Twoją stronę bez wydawania na reklamy. I teraz najlepsze. W Polsce działają już setki marek, które działają tylko i wyłącznie organicznie. Niektóre z nich prowadzą małolaci, którzy brzmią, jakby dopiero co wyskoczyli z podstawówki, a potrafią zarabiać obrzydliwe pieniądze. No dobra, ale jak to zrobić krok po kroku? Tworzysz nowe konto na TikToku i Instagramie i wchodzisz tylko w interakcję z filmikami produktowymi. Dzięki temu Twoja tablica zamienia się w kopalnię pomysłów na produkty. Wybierasz produkt, który jest kontentowalny, czyli taki, że jak na niego spojrzysz, to już masz dziesięć pomysłów, jakie rolki z nim nagrasz. Zamawiasz ten produkt do siebie, tworzysz prosty sklep, no i zaczynasz nagrywać filmiki. Brzmi banalnie? Może tak, ale w praktyce musisz znać schematy działania najlepszych i to jest właśnie coś, co odróżnia tych, którzy nie zarabiają, od tych, którzy zarabiają dziesiątki tysięcy miesięcznie. Dlatego nagrałem siedemnastominutowy darmowy film, gdzie pokazałem krok po kroku, jak działać w marketingu organicznym. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak to zrobić i otrzymać nagranie, skomentuj tę rolkę marketing, a ja Ci go wyślę.